Cześć, witam Cię bardzo ciepło. Z tej strony Beata Tomczyk, diet coaching, psychodietetyka. Na tym kanale dowiesz się, w jaki sposób wyjść z zaburzeń odżywiania, z zaburzonej relacji z jedzeniem i w jaki sposób budować wspierające nawyki żywieniowe i dobry kontakt z ciałem. Dzisiaj powiem Wam kilka słów na temat emocji, w jaki sposób uwalniać emocje na bieżąco. I w ogóle powiem Wam o tym, że ja generalnie dużo czytałam już o emocjach i gdzieś tam miałam wypracowane pewne mechanizmy radzenia sobie z emocjami, ale tak naprawdę chwilę temu tak mi to mocno kliknęło w mojej głowie, tak mi to mocno kliknęło, bo ja zauważam taką pewną rzecz, że my możemy wiele rzeczy słyszeć, o wielu rzeczach czytać i możemy czytać, ale tak nie do końca jeszcze gdzieś tam potrafimy to przełożyć w życiu. I powiem Wam, że zawsze jest jakiś taki odpowiedni moment, że gdzieś tam w naszym życiu to w końcu kliknie i nagle czujemy takie wow, okej, już wiem, o co chodzi. Wreszcie sobie poukładałam te wszystkie puzelki w mojej głowie. I to jest takie, takie jak za sprawą takiej czarodziejskiej różdżki niemalże zaczynasz krzyczeć, że kurczę, już wiem, już wiem, o co w tym wszystkim chodzi. I powiem Wam, że właśnie dokładnie to wydarzyło się u mnie, jeżeli chodzi o emocje. Ja mówię wcześniej, gdzieś tam bardzo dużo czytałam, uczyłam się, próbowałam różnych metod i technik na, na te emocje, na uwolnienie emocji i robiłam to w taki sposób bardzo uważny, bardzo świadomy, a w tym momencie robię to już zupełnie naturalne i zrozumiałam, bo kliknęło mi wreszcie w głowie i chcę się z wami tym bardzo podzielić, bo to wam bardzo, bardzo pomoże w odzyskaniu takiej kontroli nad jedzeniem, szczególnie tym jedzeniem emocjonalnym, że właśnie mi to tak kliknęło, że teraz w tym momencie to jest takie naprawdę bardzo, bardzo dla mnie naturalne, że my generalnie potrzebujemy, jest jakby jesteśmy na co dzień, potrzebujemy być, możemy być w takim zupełnie neutralnym stanie emocjonalnym. Zupełnie neutralnym stanie emocjonalnym. I ja dużo już tutaj jakby mówiłam o emocjach, ale gdzieś tam czułam, że dalej pracuję sama ze sobą nad takim właśnie wykształceniem w sobie tej neutralności na co dzień. Czasami było tak, że kiedy przychodziły do mnie trudniejsze emocje, to ja je usuwałam z ciała, czułam, że okej, one gdzieś tam poszły, ale nie wracałam tak w stu procentach do tego neutralnego stanu. Co to znaczy? Było mi trudniej skupić się na pracy w jakiś tam sposób, albo na przykład y, czułam, że jestem gdzieś tam taka jeszcze trochę poruszona tą sytuacją, tymi emocjami, czyli emocje przychodziły w pewien nastrój. On trwał dzień, nieistotne, dzień, dwa, to, to jest w ogóle nieistotne. Chodzi o to, że gdzieś tam pozostawały takie jeszcze, wiecie, resztki z tych emocji, yy, które gdzieś tam takie jakby niepozamiatane do końca, takie nie, jakby wiecie, że nie, nie jest idealnie zamiecione. I w tym momencie, kiedy nagle mi to właśnie kliknęło w mojej głowie, ja poczułam taką ogromną ulgę, że kurczę, to jest naprawdę wszystko możliwe, żeby być właśnie w tym neutralnym stanie cały dzień, cały czas, a tylko po prostu kiedy przychodzą jakieś tam emocje trudne, to ja potrzebuję się naprawdę tylko zatrzymać, odczytać informacje, z czym przychodzą te emocje i po prostu pójść dalej. Koniecznie odsłuchaj to nagranie do końca, ponieważ krok po kroku powiem Ci, w jaki sposób do stanu neutralności na co dzień się doprowadzić. No więc, ja dużo czytałam o tym, że właśnie my na co dzień jest, powinniśmy być w takim stanie neutralnym i jeżeli czujemy napięcie, rozgoryczenie, jakieś emocje smutku, jakieś emocje lęku, to potrzebujemy usiąść i zająć się nimi dotąd, aż właśnie będzie stan neutralny i będę mogła usiąść do pracy i powiedzieć sobie, ok, właściwie jestem w stanie zero, wszystko jest super, wszystko jest ok, mogę pracować, mogę się skupić na pracy, tamtego już tak naprawdę nie ma, bo te emocje sobie poszły, ja je odczytałam, koniec tematu, nie rozdrabniamy, nie rozgrzebujemy, nie muszę iść w emocjonalne jedzenie. I ja to y, zaczęłam tak bardzo, bardzo mocno praktykować, czyli zaczęłam przykładać się do tego, żeby rzeczywiście poczuć ten stan totalnej neutralności po trudnych emocjach, które mnie odwiedziły. W jaki sposób to robiłam? Podam Wam zupełnie taki pierwszy z brzegu przykład, który przychodzi mi do głowy. Słuchajcie, wstałam rano i poczułam, że coś jest nie tak, jestem zdenerwowana. Mam ważne rzeczy dzisiaj do zrobienia, a ja czuję, że jestem zdenerwowana. I teraz co ja mam z tym zrobić? Więc pomyślałam sobie, że dotąd będę próbowała usunąć tą emocję, usunąć w sensie puścić ją przez ciało, aż ona rzeczywiście pójdzie sobie, tak całkowicie. I usiadłam sobie, wypiłam sobie herbatę, podumałam, ale nic, nie poszło. Więc zaczęłam wprowadzać głębokie oddechy. To, co mówiłam Wam na ostatnim nagraniu, z wdechem akceptuję emocje, które do mnie przyszły, z wydechem odpuszczam te emocje. Wzięłam kilka głębszych wdechów i wydechów. Nie do końca puściło. Poczułam się trochę lepiej, ale nie do końca. Zapaliłam sobie świeczkę, wzięłam sobie zeszyt, zaczęłam coś tam pisać. Pisać sobie o tym, co czuję, zaczęłam pisać w ogóle to wszystko, co jakby samo mi napływało. Co czuję, co dzisiaj chcę zrobić, jak chcę się czuć, co chcę osiągnąć w życiu, jakie są moje cele na ten tydzień, jakie emocje chciałabym, żeby mi dzisiaj towarzyszyły. Więc to, co mi przychodziło, co płynęło, to pisałam. I tutaj poczułam, że już zaczynam czuć jakąś taką wdzięczność większą, jakieś takie większe się skupienie pojawia i wtedy nagle przyszła do mnie taka, taka informacja, dlaczego ja jestem dzisiaj zdenerwowana. I w ogóle jakby nie dotarłabym do tego, gdybym się nie zatrzymała i nie zaczęła uważnie przyglądać się temu mojemu ciału, tym emocjom, o co tu w ogóle chodzi, przecież dopiero jest poranek, jest siódma rano, dlaczego jestem zdenerwowana?
I wtedy ja zrozumiałam, że to są jakieś takie emocje w ogóle z wcześniejszych jakichś tam miesięcy, których gdzieś tam sobie widocznie nie przepracowałam. Więc zaczęłam jeszcze raz głębokie oddechy, akceptuję, odpuszczam, te emocje sobie tutaj uwalniać z tego ciała i dołączyłam muzykę. Muzykę z tańcem intuicyjnym, dosłownie jedna piosenka. I wtedy poczułam, wow, kurczę, nic mi nie jest. Totalnie nic mi nie jest. Nie jestem w ogóle zdenerwowana. Byłam w stanie usiąść i zająć się pracą. Zajęło mi to dwadzieścia minut, więc to była grubsza, grubsza sprawa. Podam Wam teraz drugi przykład takiej, powiedzmy mniej, takiej bardziej błahej sprawy. Wstałam rano, szósta, sobota, godzina siódma trzydzieści. Moje córki już zdążyły mieć jakieś tam dwie awantury po drodze. Próbowałam sobie zrobić masaż twarzy w łazience, ale się nie udało, ponieważ dziewczynki między nogami tutaj przechodziły mi. Nie byłam za bardzo w stanie się skupić, nie mogłam się zrelaksować w sobotę. Lubię tak właśnie ten dzień rozpocząć od takiej przyjemności dla mnie, bo wiem, że ten dzień będzie wyzwaniowy. No i się nie udało. I potem y, gdzieś tam jeszcze jakaś jedna sprzeczka po drodze się pojawiła dziewczynek, więc ja już poczułam dość. Wtedy jeszcze piłam kawę rano, więc y, pomyślałam sobie, okej, to jest ten moment, w którym ja y, przestaję być perfekcyjną matką, która sobie, której się wydaje, że y, nie może włączyć dziecku bajki. Znaczy staram się gdzieś tam jak najmniej tego telewizora i, i bajek włączać, ale gdzieś tam jednak um, od czasu do czasu włączam. To jest ten dzień, ten moment, to był ten moment, kiedy powiedziałam sobie, dobra, nieważne, nieistotne jest, ja teraz potrzebuję się wyregulować, bo inaczej będzie ciężko, więc posadziłam je w pokoju, włączcie sobie bajkę, siódma trzydzieści, nieistotne, złapałam za kubek kawy, wyszłam na zewnątrz przed dom. Usiadłam sobie na schodkach przed domem i zaczęłam po prostu sobie oddychać, patrzeć na drzewa, słuchać ptaków mm, i popijać tą kawę. I ja zaczęłam nagle płakać. Nagle zaczęłam płakać, ni stąd, ni zowąd, zaczęłam po prostu tak płakać, że to się w głowie nie mieści. I ja stwierdziłam, dobra, puszczam to, płaczę, płaczę, płaczę. Wyszła moja córka w międzyczasie, ponieważ skończyła się bajka, więc wyłączyły telewizor, trzeba szukać mamy. To było piętnaście minut jakieś i zapytała się mnie, czemu, czemu mamo płaczesz. Ja mówię, dorośli czasami płaczą, potrzebują czasami właśnie w taki sposób uwolnić sobie emocji. Nic się takiego nie stało, ty żyj życiem dziecka, nie przejmuj się moimi sprawami dorosłymi, zajmij się sobą, ja tutaj potrzebuję sobie chwilkę popłakać, to jest okej. Wtedy się gdzieś tam wyciszyłam, uspokoiłam, poczułam, że kurczę, przeszło. Przeszło, byłam w stanie wziąć córkę na ręce, przytulić ją, pogadać, po prostu jakby Nagle totalnie moje emocje odfrunęły. Nawet nie wiem dlaczego takie, takie intensywne przyszły. Po prostu nawet nie dociekałam w tym momencie, w tym przypadku, dlaczego mm, y, aż tak uruchomiło się moje ciało. Po prostu pozwoliłam sobie jakby prowadzić się temu mojemu ciału, puścić to wszystko, co tam jest, bez żadnego jakiegoś tam analizowania, jak w pierwszym przypadku. Czyli zobaczcie, znowu potrzebowałam dziesięć do piętnastu minut, żeby pójść na bok, wyregulować się w samotności, dać sobie tą chwilę czasu i dać się poprowadzić ciału. To było naprawdę wspaniałe doświadczenie, ponieważ ja potem byłam w stanie zupełnie swobodnie wrócić do mojej codzienności, do mojej soboty, bez żadnego napięcia, bez fukania na wszystkich dookoła, bez krzyczenia, w totalnym stanie neutralności. Trzeci przykład. Miałam wyjazd z takim ważnym zadaniem, które potrzebowałam zrobić. I ono generalnie wymagało ode mnie dużego wysiłku, takiego, takiego, takiej uważności. No a tutaj jestem wkurzona, czuję, że jestem wkurzona, że jakieś takie dziwne emocje mną targają. Nie miałam czasu na to, żeby jakieś tam świece zapalić, coś tam zapisać, po prostu jechałam samochodem. Więc co robiłam? Wyłączyłam muzykę, wyłączyłam radio, podcasty, które zwykle lubię sobie w trakcie jazdy słuchać i zaczęłam po prostu oddychać. Wdech, wydech, akceptuję, odpuszczam, akceptuję, rozpuszczam, akceptuję, uwalniam. Różne techniki, różne jakieś tam kombinacje słów. I co się wydarzyło? Po, po około dwudziestu minutach, bo to też zaczęłam, na początku zaczęłam czuć, że to nie puszcza, że, że jakby pięć minut tutaj oddycham głęboko i dalej nic, co tutaj się w ogóle dzieje, jestem zła, ta technika nie działa, czyli jeszcze bardziej nakręcałam się w tym wkurzeniu, ale stwierdziłam, dobra, okej, widzę to, spokojnie, dalej oddycham, ufam mojemu ciału. I po dwudziestu minutach takiego głębokiego oddychania nagle czuję, okej, ja mogę działać, nic mi nie jest. Zobaczcie, jakie to nasze ciało jest niesamowicie mądre. Jeżeli tylko damy mu podłoże, damy mu przestrzeń, to ono naprawdę jest w stanie uwolnić te wszystkie emocje, o ile się z tymi emocjami nie zidentyfikujemy, bo ja wcześniej miałam coś takiego, że bałam się uwalniać emocje, bałam się wchodzić w te emocje, ponieważ ja myślałam i mówiłam o tym we wcześniejszych odcinkach na YouTubie, że te emocje mnie pochłoną, że one będą mną rządziły. I to był najczęstszy mój powód, dlaczego ja nie uwalniałam dawniej emocji na bieżąco, szczególnie dawniej, dawniej, kiedy właśnie miałam kompulsywne napady objadania się, miałam bulimię, ja się bałam, że te emocje mną, mnie pochłoną, wpadnę w jakąś przestrzeń, dziurę, otchłań i nie wygrzebię się z tego, że ja już wpadnę w taki nastrój i on będzie mi ciągle towarzyszył, a ten nastrój wprowadzał mnie w taki stan słabości. Więc kiedy ja powiedziałam sobie tak konkretnie, ej Beata, przecież te emocje już wszyscy ci zewsząd mówią i piszą, trzeba tylko przeżyć, trwają około dziewięćdziesiąt minut, dajmy na to dwie minuty, niech one trwają. To nam wtedy, wtedy, kiedy są te emocje, nam się wydaje, że to jest po prostu, to jest wieczność. I boimy się wchodzić w tą wieczność, ale kiedy wyobrazimy sobie, że to jest naprawdę tylko dwie minuty, najczęściej, Praktykowałam, sprawdzałam, zgadza się. To nagle z tą wiedzą, którą sobie ja mam przypomnieć, nawet w trakcie, kiedy ta emocja przychodzi, ja mam sobie powiedzieć, okej, to jest teraz ten moment, w którym ja mam tą emocję przeżyć, w ogóle się z nią nie identyfikować, ona będzie trwała dwie minuty. Koniec, tak ma być. I wtedy rzeczywiście, rzeczywiście zajmuję się tą emocją, czyli po prostu witam koleżankę. Cześć Grażynka, cześć Kasia. I mówię sobie, że teraz mam tylko ją przeżyć, nic więcej nie robić. I zobaczcie, ja tutaj w tym przypadku bodajże drugim, czy w tym takim, że próbowałam tych różnych metod, to był chyba pierwszy, próbowałam właśnie kilku metod, bo ta nie działała, ta nie działała, ta nie działała, aż w końcu któraś zadziałała, albo po prostu całe to holistyczne moje podejście o poranku zadziałało. Więc to nie jest tak, że jedna metoda nie działa i ja już się poddaję, tylko ja próbowałam kolejnej, kolejnej, bo przyświecała mi ta dewiza, że na pewno ta emocja pójdzie, na pewno ona odejdzie, na pewno to nie będzie tak, że teraz ona mnie pochłonie. Nie, to jest tylko coś, co przychodzi, to nawet nie jest mną, ona ma przepłynąć, ja pozwalam mu głęboko tutaj sobie, mojemu ciału oddychać, żeby tutaj się nie blokować płytkim oddechem, tylko przepuszczać przez ciało i nagle naprawdę ta emocja usuwa się z twojego ciała. Po prostu nic nie musisz robić, nawet nie musisz wchodzić w moment taki, że ty zastanawiasz się z jaką informacją, to może być potem. Po prostu daj sobie dwie minuty z wybraną, ulubioną dla ciebie techniką dowolną, która poskutkuje, ta nie działa, spróbuj znaleźć następną, miej takie cztery w pakiecie swoim, czy to jakieś mudry, czy to właśnie głęboki oddech, czy taniec, czy muzyka, czy pisanie, czy bazgrolenie po kartce, czy jakiś szybszy ruch, jakiś szybszy chód, rozciąganie, coś, co będzie twoje. Pozwól tylko to robić. Ciało jest tak mądre, że ono sobie poradzi z tym wszystkim. A dopiero potem możesz ewentualnie zapytać się siebie, z czym ta emocja przyszła, co ona mi pokazuje. I w takim stanie po uwolnieniu emocji przyjdzie ci odpowiedź. Musi przyjść, zawsze przychodzi, prędzej czy później. Najczęściej prędzej. Więc to jest dla mnie w ogóle odkrycie roku, że naprawdę z każdej emocji ja jestem w stanie wyjść w ciągu dwóch minut. To jest piękne, jak ja potrafię sobie regulować te emocje. I teraz nawiążmy do kompulsywnego objadania się. Dzisiaj w rolce na moich, w moich mediach społecznościowych mówiłam, że obiecałam sobie to jedno, to jedno zdanie. To jedno zdanie, to jest takie jakby dla ciebie, to są dla ciebie słowa, że ty sobie obiecaj to jedno zdanie, że pozwolisz tej emocji przepłynąć przez ciebie. Po prostu nastaw sobie wręcz zegarek. Czujesz, że napływa fala emocji. Teraz jest ten moment kulminacyjny, w którym ty musisz powiedzieć sobie, że nie zajem, nastawiam budzik, nie zajem. I teraz te dwie, trzy metody, żebyś miała w kieszeni i żebyś wiedziała, którą wybrać.
I dajesz sobie te dwie minuty przed tym napadem, kiedy ci się obwody w umyśle przepalają. Ja znam ten stan, kiedy po prostu jedna ręka już ciągnie, już praktycznie dotyka tego jedzenia i chcesz to wszystko zajeść i mówić sobie, pieprzyć to, dzisiaj tego na pewno nie będę stosowała, bo to i tak nie ma sensu, jestem za słaba. Właśnie w tym dokładnie momencie ty potrzebujesz nastawić sobie zegarek, minutnik, ustawić dwie minuty i na siłę zupełnie jakby tak mechanicznie zacząć oddychać. Jakie są inne metody? Możesz myć sobie ręce, możesz sobie umyć twarz, możesz napić się zimnej wody, możesz potrzymać sobie kostki lodu, żeby tutaj też zmienić sobie jakby takie oddziaływanie na ciało. Możesz włączyć muzykę, taką, taką tą muzykę, tą, która cię będzie prowadziła wyżej, żebyś nie zajadła. Możesz pobazgrolić po kartce, pociąć kartkę nożyczkami, pokrzyczeć. Wszystko, wszystko to, co ty chcesz. Technik jest cała masa. Ale dopóki nie dasz im szansy, to absolutnie one w twoim życiu nie zaistnieją. I jak sobie to obiecasz, że po prostu zrobisz wszystko absolutnie, co w twojej mocy, żeby sobie te dwie minuty znaleźć przed napadem, bezpośrednio przed napadem, to uwierz mi, w końcu tobie się uda. Raz wystarczy, żeby ci się udało. Raz, jeden raz. I ciało sobie to zapamięta, że ty mogłaś. I najczęściej jest tak, że ten napad będzie zerowy, czyli go nie będzie, albo będzie zupełnie, zupełnie mniejszy, dlatego że ty nie będziesz uwalniała emocji poprzez napad, tylko ty ewentualnie będziesz się tym jedzeniem już pocieszała po uwolnieniu emocji poprzez na przykład oddech. A to już jest diametralnie inna rzecz na inne nagranie, ale generalnie to jest tak, że ty też możesz regulować się w jakiś sposób jedzeniem, sprzątaniem, jakimiś takimi zachowaniami, które wcześniej służyły ci jako uwolnienie emocji, ale nieświadomie, czyli ty w ogóle tych emocji jakoś nie uwalniałaś na poziomie głębokim, tylko gdzieś tam powierzchownie, żeby krótkoterminowo czuć, że to napięcie z ciebie schodzi, to to jest ten napad właśnie, po to ci ten napad w ogóle jest potrzebny, tylko ty świadomie usuwasz teraz to napięcie i te emocje, a potem w stanie już wyregulowania możesz ewentualnie po, jakby pocieszyć, nawet to nie jest dobre słowo, ale wiecie, o co mi tutaj chodzi, że jesteś wtedy w stanie świadomie usiąść na przykład do batonika i zjeść go, ale zupełnie inną energetyką, świadomie, spokojnie, dając sobie przyjemność, w ogóle dając sobie, dając sobie, przyjmując. Możesz dopiero wtedy świadomie pójść, posprzątać sobie, pobiegać. To nie będzie kompulsywne, tylko to będzie na zasadzie dawania sobie przyjemności, uważności, yy, albo jeszcze przez świadome działanie, świadomy ruch uwalniasz resztki tego napięcia, yy, generalnie po prostu próbujesz doprowadzić do takiego stanu neutralności. Ale to jest wszystko świadome, to jest zupełnie coś innego.
niż zachowania kompulsywne, nieświadome. Więc dzisiaj bardzo gorąco Was zachęcam do tego, abyście właśnie dali sobie takie, że obiecuję sobie, że dam sobie te dwie minuty, choćby nie wiem co, choćby bardzo, bardzo tutaj głowa naciskała, że ja będę wtedy właśnie tutaj sobie wybierz dowolną czynność, która na ciebie będzie działała. I z takim właśnie też tutaj nawiasem, że może być tak, że ta dana rzecz, którą sobie teraz chcesz wykonać, ona w tym momencie nie podziała, w tej sytuacji nie podziała, więc kolejna, jakaś inna. Aż nie poczujesz ulgi. Dotąd masz wykonywać dane ćwiczenia, daną rzecz, aż nie poczujesz ulgi. Masz poczuć neutralność. Jeżeli na, nachodzi cię lęk, boję się, mam jakieś plany na swoje życie, mam jakieś rzeczy do zrobienia, ważne decyzje podjąć i zalewa mnie fala lęku. To jest nic innego jak lęk z ego, z umysłu. Twój umysł cię chroni, bo jego głównym zadaniem jest ochrona ciebie. I teraz ty, jak sobie to pojmiesz, to przestaniesz się tego jakby utożsamiać się z tym, tylko powiesz sobie, okej, dzięki, chronisz mnie, ale spokojnie, ja jestem bezpieczna. Pojęcie, jakby bezpieczeństwo jest pojęciem bardzo subiektywnym. W dzisiejszych czasach ta sama sytuacja, jedna kobieta może być wystraszona, a druga w poczuciu totalnego bezpieczeństwa. To jest subiektywne, więc to jest też oddzielny temat, tutaj nie chcę wchodzić w zawiłości, ale generalnie, jeżeli nachodzi ci taki lęk, że masz podjąć trudne decyzje w swoim życiu, więc okej, akceptuję ten lęk, wiem skąd on pochodzi. On pochodzi z przeszłości, z moich, jakby z mojego ego, z mojego umysłu, to jest ochrona mnie. I znowu dotąd sobie oddycham, dotąd sobie ćwiczę, piszę, praktykuję, aż nie poczuję stanu neutralności. I to też jesteś w stanie osiągnąć. Dlatego, że zawsze pamiętaj, że twój umysł będzie cię zawsze chronił i szukał jakichś różnych, różnych wentylów i on generalnie to skorzysta z tego, co ma. Jak go nauczyliśmy uwalniać emocje przez napady, to to będzie stosował, bo tak to, to by to ciało wykipiało, ale jak ty mu powiesz, słuchaj, mam lepsze metody, proszę bardzo, to są znacznie lepsze dla ciebie, to ciało też poczuje, że te metody są korzystniejsze dla niego, nie ma skutków ubocznych i ono pójdzie w to. Więc też pamiętaj o tym, że twój umysł nie rozróżnia przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Więc ty po takich właśnie takich stanach lęku, stanach, że ty boisz się, jakie decyzje podjąć, emocje zalewają, tak? Możesz usunąć sobie te emocje, a potem sobie zwizualizować najlepszą opcję dla ciebie. Wyobrazić sobie po prostu, jak chcesz się teraz czuć. Czyli w tym momencie chcę się czuć tak, tak i tak. I oddycham do tych emocji, które chciałabym teraz czuć. Czyli tutaj usuwasz, ale jeszcze idziemy poziom wyżej. Możesz nawet sobie pomyśleć właśnie, jak teraz chcesz się czuć, jakie emocje chcesz sobie teraz do swojego ciała zaprosić. Baw się tym.
Więc dzisiaj taka metoda, do której Cię bardzo, bardzo gorąco zachęcam, ponieważ ciało naprawdę jak najbardziej podąży za Tobą, ponieważ ono dla Ciebie chce zawsze jak najlepiej, a emocje nie są po to, żeby teraz psuć Ci humor i nastrój na cały dzień, żebyś na wszystkich krzyczała i złościła się i w ogóle miała zły humor przez najbliższe dwa dni, tylko emocje są po to, żeby Cię o czymś tam poinformować, najlepiej wiesz po co przychodzi zazdrość, po co przychodzi smutek, po co przychodzi lęk. Masz to po prostu przeżyć. I potem masz wrócić do swojej codzienności w stanie totalnego i totalnej neutralności. Spróbuj. Ja nie wierzyłam w to, ale jak powiedziałam sobie wreszcie, że ja dotąd aż to pójdzie, powiedziałam, że tak ma być, nie ma żadnej dziury otchłani, gdzie tam gdzieś pogrążę się w tych emocjach, to nagle przestałam się bać tych emocji, tych trudnych oczywiście, bo wiadomo, że my się nie, nie boimy radości, szczęścia, ale zobaczmy, radość też przychodzi i potem nagle czuję, że o, już się naradowałam, szczęście i o, już się naszczęściłam. Tak? Więc tak samo jest z tymi trudnymi. One nas nie pochłonią, nie pochłoną. Są tak samo jak te wspierające, te dobre powiedzmy, ale tak naprawdę każda emocja jest wspierająca. Lęk, smutek, zazdrość, złość też jest dla nas dobra i wspierająca. Daj łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało, zadaj pytanie, jeżeli potrzebujesz o coś dopytać w komentarzu. W ogóle bardzo jestem ciekawa Waszych refleksji, spostrzeżeń, co Wam dał ten filmik. Może już próbowaliście takich metod, więc też koniecznie dajcie mi znać. Jeżeli coś Wam jakby nie działa w tej metodzie, to też napiszcie. Ja chętnie Wam tutaj coś jeszcze dopowiem, wytłumaczę, albo po prostu nagram kolejny odcinek, jeżeli tylko tutaj czujecie, że mm, chcielibyście coś jeszcze pogłębić ten temat. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Zasubskrybujcie mój kanał, nie zapomnijcie. Cudowności Wam dzisiaj życzę. Pa, pa.